Wstrząsające słowa z sejmowej mównicy. Posłowie ujawniają niepokojące informacje o naruszeniach finansowych w Polskim Komitecie Olimpijskim. Padają nazwiska, pojawiają się zarzuty wobec Radosława Piesiewicza. Ale to nie koniec. Pojawiają się oskarżenia o istnienie mafii Kaczyńskiego, która miała oplatać instytucje i pieniądze publiczne. To wystąpienie to nie tylko polityka, to obraz państwa, w którym pytanie o odpowiedzialność już dłużej nie może czekać. Posłuchaj i dowiedz się, co naprawdę dzieje się za kulisami. Nie przegap, subskrybuj i bądź na bieżąco.
Dziękuję bardzo. Pan minister sportu Sławomir Nitras, bardzo proszę. I turystyki Sławomir Nitras, bardzo proszę.
Odpowiadając na pytanie pana posła Rutnickiego, chciałbym stwierdzić, że sprawa jest niezmiernie poważna. Wyobraźcie sobie państwo, że udział polskich sportowców na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu kosztował Polski Komitet Olimpijski 7,5 miliona złotych, a w latach 2022-2024 pan Piesiewicz wystawił sobie faktury na prywatną firmę na kwotę 11 milionów złotych niemal, a dodatkowo wypłacił sobie wynagrodzenie na poziomie 1,5 miliona złotych. Razem 13,5 miliona złotych. Dla sportowców na całe igrzyska 7,5 miliona złotych, dla pana Piesiewicza 13. Ale to jest dopiero początek, dlatego że skala wyprowadzenia tych pieniędzy z instytucji, którymi zarządzał pan Piesiewicz, jest znacznie większa. Koledzy, spółki zaprzyjaźnione. I panie prezesie Kaczyński, mówię to do pana. To pana ludzie stworzyli ten korupcyjny, złodziejski system. Mówię złodziejski, bo ludzie na ulicach inaczej niż Piesiewicza i tej jego sitwy nie nazywają jak złodzieje. To wy jesteście winni temu, że okradliście polskich sportowców, okradliście ludzi, którzy z biało-czerwoną flagą zdobywają dla nas medale i daliście te pieniądze takim ludziom. Pan Błaszczak mówi, że to nieprawda. A ja panu powiem coś, czego pan, panie Kaczyński, nawet nie wie. Najbliżsi współpracownicy, ale wiecie, inni chcą posłuchać. To, że wy chcecie zakrzyczeć, to nie znaczy, że ludzie nie chcą posłuchać. Nie wiem, czy państwo wiecie, ale najbliżsi współpracownicy pana Piesiewicza, dzisiaj najbliżsi współpracownicy, członkowie zarządu Polskiego Komitetu Olimpijskiego są dzisiaj w Komitecie Honorowym Karola Nawrockiego. Co to za komitet honorowy? Wstyd w takim ciele zasiadać z takimi ludźmi. Powiązania między Prawem i Sprawiedliwością, Karolem Nawrockim, Andrzejem Dudą i panem Piesiewiczem to jest jedna, niestety mówię to z przykrością, sitwa. Zwróćcie państwo uwagę, Za to, że pan prezydent Duda chroni pana Piesiewicza, pan Piesiewicz wyznacza pana Dudę do Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego. Pytanie, gdzie trafiły te pieniądze? Pytanie, gdzie trafiły te pieniądze, do kogo na końcu? Na to odpowie Krajowa Administracja Skarbowa, odpowie prokuratura. Ja mogę państwu powiedzieć tylko tyle. To nie jest kwestia Piesiewicza. To jest kwestia głębokiego układu, sięgającego od pana Śliwki, przez pana Sasina, przez pana Glińskiego, do pana Kaczyńskiego, do pana Dudy, a kończy się na panu Nawrockim. To jest rzeczywistość o Polskim Komitecie Olimpijskim, którą rząd odkrył. Dziękuję.
Dziękuję. Pan premier, minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz. Przepraszam. Panie prezesie, może pan na chwilę jeszcze podejść do mnie? Nie ma pan prawa takiego, dlatego że został pan oczywiście wymieniony w tym, ale nie zabierał pan głosu. Rozumiem, że czuje się pan obrażony i chce pan w tej sprawie zabrać głos. Tak? Dobrze. Bardzo proszę, tylko proszę.
Ja mam do tego pana, który tutaj przemawiał, no właśnie to, prawdy się boicie, panicznie się boicie.
Proszę o ciszę.
Otóż niech ten osobnik, który tu przemawiał, powie to samo, tylko nie korzystając z immunitetu materialnego. Będzie miał procesy i wtedy będzie musiał udowodnić, jakie ja mam związki z panem Piesiewiczem.
Pan premier Władysław Kosiniak-Kamysz. 10 sekund. Proszę bardzo i kończymy tę sprawę. 12,5. Bardzo proszę, panie pośle, panie ministrze, bardzo proszę.
Panie prezesie, ja panu powiem, jakie pan ma związki. Pan był capo di tutti capi całej tej mafii pisowskiej. To są pana związki z panem Piesiewiczem.
Na tym zakończymy tę sytuację.
Gdyby nie pana władza, to tacy ludzie nigdy nie by zajmowali funkcji publicznych w Polsce.
Nie. Dziękuję bardzo, panie ministrze. Dziękuję bardzo. Na tym kończymy tę wymianę zdań. Jeżeli ktoś poczuł się oskarżony, pomówiony, są do tego narzędzia, żeby tę sprawę rozstrzygnąć. Bardzo przepraszam, panie pośle. Pan?
Ale dziękuję panu serdecznie za tę opinię, a teraz bardzo proszę, z tej mównicy padają czasami bardzo ciężkie oskarżenia. Nie ingeruję w ich treść, natomiast są organy państwa. Jeżeli wy mówicie rzeczy, oczywiście, że nie, jeżeli wy mówicie rzeczy, czy ja mogę coś powiedzieć, czy tylko pan będzie mówił? Chcę powiedzieć, że jeżeli przedstawiciele drugiej strony albo tej strony mówią różne rzeczy o przedstawicielach drugiej strony, to ja nie jestem od tego, żeby weryfikować prawdziwość tych słów, tylko właściwe organy Sejmu. Rozumiem, że one będą mogły się tym zająć. Jeszcze raz powtórzę, z tej mównicy niestety można również kłamać i to się zdarza. Natomiast ta mównica przyjmuje wszystko. Ta mównica, jeżeli obraża ktoś kogoś, od tego jest komisja etyki, żeby to stwierdzić, bo niestety nie mamy w Sejmie zakazu mówienia nieprawdy. Mamy zakaz przekraczania zasad etyki poselskiej i od tego jest komisja etyki, żeby to stwierdzić. Bardzo proszę, wicepremier, minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, w sprawie polityki migracyjnej najpierw, później o sprawach armii. Nie powtarzajcie i nie powołujcie się na źródła niesprawdzone. Ja bym zawsze zachęcał do tego, żeby korzystać z źródeł polskich, a nie źródeł niemieckich. Ani prasy niemieckiej, ani innych. Ta fascynacja Niemcami, która się objawia u naszych poprzedników, u dzisiejszej opozycji, jest coraz bardziej niepokojąca, bo najpierw to była fascynacja prasą niemiecką, dzisiaj to jest fascynacja policją niemiecką. Rodzi to uzasadnione wątpliwości. Dzisiaj Polska ma jedną z najbardziej restrykcyjnych polityk migracyjnych w Europie. Mamy najbardziej restrykcyjne prawo migracyjne. Od kiedy został zawieszony wniosek o azyl, możliwość składania wniosków o azyl została zawieszona. Polska stanowi też wzór dla innych państw w Europie, żeby postępować podobnie. Nie mieliście odwagi, żeby wprowadzić tak radykalne, ostre ograniczenia migracji do Polski. Ukróciliśmy rozdawanie wiz na bazarach. Konsulaty mają jasno i wyraźnie pokazane, jak mają postępować. Ja wiem, że prawda boli. Ja zdaję sobie z tego sprawę, że prawda was boli, ponieważ doprowadziliście do sytuacji, w której w niekontrolowany sposób można było wjeżdżać do Polski. Jeśli chodzi o szczelność granicy, bo to też warto powiedzieć, była dobra decyzja o postawieniu zapory, tylko ona była nieszczelna i gdyby nie nasze rządy i uszczelnienie, Nie można by było przeprowadzić właśnie tak ścisłej kontroli na granicach. Co się udało zrobić, za co odpowiada pan minister Siemoniak i Straż Graniczna, której po pierwsze należy się szacunek i te słowa, które tutaj zostały wypowiedziane, obraźliwe wobec Straży Granicznej, są po prostu nieprzyzwoite i nie na miejscu. Druga kwestia o uszczelnieniu płotu, który był dziurawy, a stał się prawdziwą zaporą za naszych rządów. Dwie belki poprzeczne, zwoje koncentriny, niemożliwe do rozgięcia. Nie było tak jej ustanowionej, jak jest teraz. Optoelektronika na całej granicy, teraz szczególnie odcinki rzeczne na rzekach granicznych są wzmacniane, bo to stanowi miejsce ryzykowne. Presja migracyjna rośnie, więc sprawa jest poważna. Najlepszą rekomendacją, jak sprawuje się Straż Graniczna, jest chęć też wstąpienia do tej formacji. I pod rządami pana ministra Siemoniaka, komendanta Bagana, chęć przystąpienia do Straży Granicznej radykalnie wzrasta w porównaniu do waszych rządów. Bardzo wiele osób przystępuje i chce służyć w tej formacji, więc proszę jej nie deprecjonować w żaden sposób. Polityka migracyjna i strategia Polski stanowi dzisiaj wzór w Europie i będzie wdrażana w wielu krajach. Chciałbym, żebyście się z tego też czasem ucieszyli, bo Polska jest ostoją w wielu kwestiach i wzorem dla innych państw europejskich. I za naszych rządów taka pozostanie. To mogę wam zagwarantować. Ale jest ryzyko, które wynika z wypowiedzi, jak rozumiem, kandydata, którego wspieracie. I chciałbym tutaj wam zadać pytanie, bo ono powinno akurat paść z tej mównicy. Myślę, że na konferencjach prasowych można rozstrzygać wiele kwestii, ale to jest pytanie bardzo poważne. W latarniku wyborczym jednym z pytań, skierowanych do kandydatów jest, czy nowy prezydent będzie wspierał europejską armię. I pan kandydat Nawrocki odpowiada w tej sprawie: nie mam zdania. Jeszcze nie tak dawno pisaliście i krzyczeliście na to, taka jest odpowiedź, że nie ma zdania, czy będzie wspierał europejską armię. Jeszcze niedawno pisaliście i krzyczeliście z tej mównicy NATO, NATO. Inni kandydaci potrafili odpowiedzieć bardzo jasno i wyraźnie. To jest zdanie też rządu polskiego. Armia Narodowa, sojuszem zrzeszającym armię narodowe jest Sojusz Północnoatlantycki i tam trzeba wzmacniać. Unia Europejska ma inne zadania wzmacniające przemysł zbrojeniowy, zbrojenia, wydatki na bezpieczeństwo w tym zakresie. Ale nie tak dawno krzyczeliście NATO, NATO, a tutaj jeżeli jest prosto postawione pytanie, czy nowy prezydent będzie wspierał europejską armię, wasz kandydat nie potrafi jasno odpowiedzieć, że nie będzie wspierał.
Jest odpowiedź: nie mam zdania. To jest dyskwalifikujące. Trzeba jasno i wyraźnie pokazać, jaki jest cel polskiego rządu. Nie ma żadnej mowy europejskiej armii i nie powinno być europejskiej armii. Armia ma być narodowa, a Sojusz Północnoatlantycki jest podstawą działania na rzecz bezpieczeństwa.